No dobra. U ciebie jeszcze inaczej, bo ty masz jeszcze napęd na tył. Czy czteropęd to jest?
Tył.
Tył. No dobra.
Mhm.
Mogę to coś cofnąć? O, dobra, będzie git. No dobra. Możesz w tym urządzeniu odpiąć całkowicie ESP?
Mogę.
To weź od. Jeszcze trochę radości będziemy mieli z jazdy. Potem go włączymy, ale na początek chcę, żebyś te poślizgi wpadał. Dobra, a i lecimy. I teraz tak, Arek, na początku wjeżdżasz na płytę, przepnij się w jakiś tryb sportowy skrzyni. Masz coś takiego?
Jestem w sporcie, no.
Super, no dobra, to lecimy. Wjeżdżasz na płytę poślizgową, jedziesz wewnętrznym pasem, w sensie między ciągłą a przerywaną. I teraz jak będziesz jechał, przełóż sobie ręce, żebyś miał ręce przeciwko siebie. I teraz sobie stopniowo powoli przyspieszaj. Tylko nie szarp gazem, tylko płynnie nabieraj prędkości. Coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, śmiało, śmiało. Jeszcze szybciej, jeszcze, jeszcze, przyspieszaj, przyspieszaj, no śmiało. Przyspieszaj, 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 przyspieszaj. O! Coś zaczyna dziać, prawda? Czuć, że to opona puszcza.
Tak, że uciekł.
No jedziemy coraz szybciej. O, a teraz patrz. Teraz nie wpadłeś w poślizg, że dodałeś gazu, tylko że zdjąłeś nogę z gazu, bo odciążyłeś tylne koła.
Mhm.
Teraz był inny rodzaj poślizgu. Po prostu sobie wymusił się podsterowność, więc nabieraj śmiało prędkości, żebyśmy po prostu przyspieszyli i zobaczysz, że z samej prędkości auto po prostu odjedzie nam przodem w pewnym momencie. No śmiało, przyspieszaj, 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 przyspieszaj. O, widzisz? Jest podsterowność z prędkości. Jest.
Mhm.
Kolejna rzecz, jak wymusić poślizg podsterowny, to jadąc po łuku, spróbuj sobie dokręcić kierownicą gwałtowniej. Czyli trzapnąć kierownicą, zerwać przerwę, tak jakbyś rowerem jechał i chciał postawić koła w poprzek.
W drugą stronę, tak?
Nie, no w lewo.
A.
Jedziemy, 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 przyspieszaj. Szarpnij kierownicą w lewo. Jest? Nie ma.
A, jest, no.
Jest, dokręć, dokręć, dokręć.
Jest, było, no.
A cofnij. Znika. Czyli można sobie radzić.
A, czyli wyprostować.